A więc witam serdecznie na kanale Wędkarstwo PL. Dzisiaj rzeka Bug. Zdewastowana rzeka Bug. Zobaczcie sami, tutaj słupy, kręgi wstawiane są. Takie słupy jak tam. Dzisiaj troszeczkę Bugu pozwiedzamy, także pokażę Wam, co się stało z dzikim, pięknym Bugiem, który już nie jest tak do końca dziki i piękny. No ale cóż, mróz, zima, trzeba machać i zobaczymy, czy będą sandacze. Zaczniemy może od tego miejsca. Tutaj sobie stanę tak delikatnie na takim podwyższeniu. No i zobaczymy, rzucamy ile fabryka pozwala, jak najdalej się da. Główka 25. Leci i leci. Mam nadzieję, że poleci po sandacza. Podwójnymi, krótkimi podbiciami. I tak badamy dno. Łowię bez przyponu na razie, ponieważ jest tutaj bardzo dużo zaczepów. A z drugiej strony przypon też troszeczkę zmienia pracę gumy. No, dzisiaj kanibalek, kanibalek. Zobaczymy, czy kanibalek da dzisiaj jakieś rybki.
Bug piękny zawsze. Niestety troszeczkę będzie teraz mniej piękny z powodu tego, że powstaje bariera elektroniczna, słupy, kamery. Wszystkie drzewa są wycinane. Niestety siła wyższa. Są plusy, są minusy. Na pewno plusami jest to, że znika koncentryna. Na pewno plusem jest to, że jest dużo lepszy dostęp do miejscówek. A minusem to co? Znika natura. Piękna natura, piękny dziki Bug i przede wszystkim cień nad wodą również znika. No, przemieszczamy się tutaj. Troszeczkę spokojniejsza woda. <clears throat> Nawet na szczęście wiatru nie ma. Także jak będzie jakieś branie sandaczowe, to będzie fajnie je widać. Tam widzę po stronie białoruskiej stoją kwadraty. Standardowo jakieś takie kwadraty 5 na 5, które wyciągają wszystko. No niestety. Patrzcie, jak Białorusy łapią kwadratem.
Zobaczcie, co się stało z rzeką Bug. Pamiętacie tutaj te miejsce? Stałem na takim zawalonym drzewie. Tam miałem pięknego suma, który poszedł w tamte drzewa. Tutaj rosły drzewa. Jak widać, po tych drzewach zostały tylko pieńki. W ogóle ten Bug zrobił się teraz całkowicie inny, łysy. Tutaj kościółek. Tutaj były drzewa, rosły wzdłuż. Wszędzie były drzewa. Tam tylko był czysty brzeg. I taki też został. A tutaj jest czystka. Niefajnie to wygląda. Zobaczcie, jaka zrobiona czystka. Tutaj rosło ogromne drzewo. Tam leżą. Tutaj schodziło się wzdłuż brzegu. Pod drzewami. Było bardzo fajnie. Tutaj nawet zrobiony już teraz jest zjazd. Totalnie inaczej. Wyczyszczony Bug, tylko stoją słupy zamiast drzew. Niestety. Niestety. No cóż, tutaj trzeba będzie parę razy machnąć i podejdziemy tam dalej pod wyspę. Tutaj było zawsze dobre miejsce. Zawsze jakieś sandaczyki stąd wchodziły. Dlatego też tutaj porzucamy troszkę dłużej. Wiatr jest bardzo, ale to bardzo mocny. No co jest spowodowane również brakiem drzew, tak? Nie ma drzew. Nie ma co blokować tego wiatru. I wiatr hula. Szkoda tego rzeki Bug. To już na pewno nie będzie ten sam Bug, co nawet rok temu. Zmienia się strasznie. Niestety siła wyższa z powodu tego, co się dzieje po tamtej stronie granicy. Próbują co jakiś czas przejść. Ci, co wiedzą, są na miejscu, to znają realia. No niestety przymus taki. Było branie chyba.
No, z tego miejsca zawsze stawiały się, ale ten wiatr bardzo uniemożliwia, bo robi się bardzo duży łuk z plecionki. Tak jak wspominałem, są plusy, są minusy, tak? No ale minusy są bardziej dotkliwe. Bo wcześniej jak były te drzewa, krzaki, to dla chcącego i tak dało się jakoś to przebrnąć. A teraz wszędzie dojdziemy. No i zestaw zerwany. To jest właśnie czarodziejski Bug, że rwą się strasznie zestawy. Dobra, co my tu mamy? Mikado, przypony. Potrzebuję jakiegoś takiego mniejszego i delikatnego. Dobra, chyba 18 kilo.
Szybko zawiążemy zestawik. I jeszcze może coś pomachamy, bo zbliżamy się do końca. Może jeszcze odwiedzimy jedno miejsce, bo jestem ciekawy, jak wygląda rezerwat przyrody Szwajcaria nad Bugiem. Tak to się nazywa. Przypuszczamy, że tam może wyglądać jeszcze bardziej źle jak tutaj. Trzeba znaleźć gumę, którą ja będę chciał założyć. Będę chciał chyba założyć tą gumę. O, jedna z lepszych gumek. Naprawdę fajnie mi się spisują i są bardzo, bardzo łowne. Główkę może 15, nie może ciutkę grubiej. Ciutkę grubiej, tylko czy my znajdziemy ciutkę grubiej? Tutaj będzie 20 ciutkę grubiej. O, ciutkę grubiej. Bardzo dobre gumki. Przynajmniej na sandacza. Dobra, w sumie szybka piłka. Przypon nie za długi, bo chcemy złowić sandacza, a nie szczupaka. O, takie coś. No dobra. Kończymy tutaj. Zakładamy na garba i lecimy machać dalej. A, troszeczkę łezka się wokół kręci, jak widzicie, tak zdewastowany Bug. Chyba dzisiaj dużo razy będę to powtarzał. No bo niestety nie wygląda to zbyt pięknie. Co? Nie, tam płycizna jest bardzo duża. Tutaj jest najlepsze, odtąd się zaczyna rynna i stąd zawsze, zawsze tutaj miałem przynajmniej jakieś strzały. I dzisiaj też był jeden. To ten wiatr straszny. Zobacz, jak wieje. Nawet jak on weźmie, to go nie wyczujesz. Nawet jak on weźmie, strzeli sandacz, to go nie poczujesz. O, tutaj ja miałem strzała i tutaj miałem strzała.
No i w sumie to by było na tyle z pięknego, może już nie tak pięknego i już nie tak dzikiego odcinka rzeki Bug. Niestety w miejsce na Szwajcarię już nie pojechaliśmy, bo zaczął padać deszcz, a ten wiatr był coraz mocniejszy. No cóż, no niestety, tak jak wspominałem kilkukrotnie w odcinku, tak musi być, żeby chronić naszą granicę. No i jeszcze te Białorusy, które łowią na kwadrata, oni tam po prostu rzeźbią. Widzieliście tylko jednego kwadrata i jedną grupkę, a parę metrów dalej stoi jeszcze jeden taki kwadrat. No i tak na koniec chciałbym Was zaprosić do internetowego sklepu wędkarskiego, w którym możecie zrobić prezent dla jakiegoś wędkarza. Jest oczywiście promocja tygodnia, a razem z kodem WPL macie dodatkowy rabacik. Także tyle z dzisiejszego odcinka, smutnego odcinka, no ale musiałem to pokazać. Cześć!